Panowie, a właściwie powinienem powiedzieć panie i panowie, bo na naszego małego eventa zgłosiły się odważne koleżanki. Już zostały ile, 2-3 dni do soboty na próbowanie naszego kiszonego śledzia surströmminga. Ale to nie wszystko. Właśnie odebrałem z paczkomatu kolejną paczuszkę, jak widzicie, zawinięta w dodatkową reklamówkę, że tak powiem. No, wiem, że film jest oznaczony jako nie dla dzieci, no jakby jakieś się kręciły w pobliżu, to zakryjcie im uszy, bo jebie niemiłosiernie. Tam w opisach było, że amoniak, ale to śmierdzi jak taki typowy miejski szalet niemyty od miesięcy. A z czego to wynika? No bo hákarl, potocznie zgniły rekin, tutaj czytam opis z Wikipedii. Tradycyjna potrawa islandzka przygotowana z fermentowanego mięsa rekina polarnego Somniosus microcephalus, nazywanego w Islandii właśnie hákarl. Geneza. Świeże mięso rekinów polarnych nie może być bezpośrednio spożywane ze względu na obecność dużej ilości tlenku trimetyloaminy, której metabolit trimetyloamina jest uważany za odpowiedzialny za zatrucie tym mięsem opisywane u ludzi i psów. W potocznej opinii toksyczność przypisuje się rzekomemu brakowi nerek i odkładaniu w mięsie amoniaku i podobnych substancji. W rzeczywistości u prawie wszystkich ryb chrzęstno-szkieletnych płyny ustrojowe zawierają duże ilości mocznika, większe niż tolerowane przez inne kręgowce, co jest związane z osmoregulacją. Dzieje się tak m.in. ze względu na udział nerek w wychwytywaniu mocznika w moczu i wprowadzaniu go z powrotem do krwi. W procesie fermentacyjnym amoniak uwalnia się, a mięso staje się jadalne, miękkie i przybiera konsystencję galaretowatą. Zachęciło Was? To mam nadzieję, że ci, co się zgłosili, to teraz się nie wykreślą. No i że znajdzie się trochę więcej osób, bo na ten moment 8, no troszkę mało, żeby skonsumować tą puszeczkę. No tutaj są, z tego co kolega mi mówił, dwie małe puszeczki, czy właściwie plastikowe pojemniczki. No ale to nawet jeden to będzie troszkę dużo na te wszystkie osoby, które się zgłosiły, no na tą małą ilość osób, które się zgłosiło. Także jak znacie kogoś jeszcze, kto byłby chętny, no to podsyłajcie zaproszenia, wszyscy mile widziani. Przy okazji myślę, że weźmiemy oryginalne włoskie lardo, żeby potem trochę usta przeczyścić po tych smakołykach, a całość utrzymamy w stylu zero waste. Tu mam plastikowe kubeczki, 50. Tak, wódkę będziemy pić z kartonu, no, żeby było czym potem rozpalić ognisko. Ale może zobaczmy, co jest w środku. O!
A przy okazji chciałem bardzo podziękować Bartkowi, a właściwie prosić Bartka, żeby podziękował znajomym, którzy to przemycili z Islandii. No bo jak szukałem, nigdzie nie idzie kupić hakarla. Jedyny sposób to właśnie zakup na miejscu w Islandii i przywiezienie tego osobiście. Na szczęście chyba na święta ktoś przyjeżdżał z wizytą, no i przywiózł. Także dzięki serdeczne. Powiem szczerze, surströmminga już próbowałem. Kolegom za bardzo nie odpowiadał zapach, ale to jest nic w porównaniu do hakarla. Surströmming śmierdzi trochę tak jak kiszona, zgliwiała kapucha. Natomiast to śmierdzi potwornie. Best before 29.03.2022. Ważne do marca, a tu ważne do kwietnia. No, nie wiem, czy zdołamy zjeść to wszystko. Jest tego bardzo dużo. Ale zobaczmy, co mamy w tym kartonie ze sztućcami. Mamy nasze kielonki, pięćdziesiątki kartonowe, większe kubeczki na popicie.
Talerzyki z chyba liści bananowca, jak pamiętam. I drewniane widelczyki. Wszystko, co potem da się przechować w tak zwanej chmurze. Także na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i mam nadzieję, że z wieloma z Was się spotkam w realu. Na razie to tyle. Hej!